Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Ponownie zresztą, po raz pierwszy na, na tym zgrupowaniu, na briefingu reprezentacji Polski. Ze mną na spotkaniu obecni są asystent selekcjonera, trener Marek Wleciałowski oraz trzech piłkarzy. Podaję w kolejności alfabetycznej: Artur Borut, Boruc, przepraszam, Artur Jędrzejczyk i Mateusz, Mateusz Klich. Mamy dwa komunikaty. Jeden dotyczący naszych kontuzjowanych zawodników. Dzisiaj ze zgrupowania wyjechali, zresztą jak żeśmy podawali, wyjechali Artur Sobiech i Arkadiusz Milik. Zostali, zostali zbadani przez, przez naszego doktora Jacka Jaroszewskiego, który, który stwierdził w obu przypadkach uraz mięśnia czterogłowego, czworogłowego. W przypadku Artura leczenie zajmie około jednego tygodnia, w przypadku Arka Milika około dwóch tygodni. Um, mieliśmy, mieliśmy nadzieję, że przynajmniej jeden z nich będzie, będzie mógł być brany pod uwagę w kontekście dwumeczu Czarnogóra-San Marino. Niestety no, doktor rozwiał te nasze nadzieje. Obaj wrócili dzisiaj do swoich klubów na dalsze leczenie. Drugi taki trening organizacyjny, sprawa organizacyjna, trening odbędzie się o godzinie, dzisiaj o godzinie siedemnastej, może siedemnastej, troszeczkę siedemnastej piętnaście, jest zamknięte dla mediów, tak jak żeśmy wcześniej podawali. Nasze spotkanie ma podobną formę jak, jak ostatnim razem, czyli zaczynamy od pytań z sali, około dziesięć do piętnastu minut, później jest czas dla, na indywidualne, na indywidualne rozmowy, także możemy rozpoczynać spotkanie. Proszę, czy są jakieś pytania?
Można?
Proszę, panie Jacku.
Jacek Kurowski, Telewizja Polska. Pytanie do pana trenera. Panie trenerze, mamy jednego zdrowego napastnika. Co w sytuacji, gdy Robert Lewandowski będzie kontuzjowany?
Tutaj y, pierwsza część kwestii została wyjaśniona, to znaczy y, powołaliśmy dwóch zawodników, co do których mieliśmy wątpliwości, jeżeli chodzi o sprawy zdrowotne. Przed naszym wyjściem na trening otrzymaliśmy komunikat właśnie tej treści, że żaden z nich nie może być brany pod uwagę. W tej chwili po zakończeniu konferencji przed treningiem siadamy i analizujemy sytuację, ponieważ mamy świadomość, że, że, że tutaj spośród ludzi, których cały czas obserwujemy, dokonamy wyboru na tą pozycję również.
Z tych, których macie teraz tutaj w Arce, tak?
Nie, nie, mówię z tych, których obserwujemy cały czas, bo tutaj yy, nie jest to yy, sprawa jasna, yy, łatwa, ponieważ yy, Arek Milik i Artur Sobiech byli zawodnikami w pierwszym rzędzie powołanymi i tutaj na nich liczyliśmy.
Czy będziecie powo-
W tej chwili yy, rozważymy powołanie dodatkowe.
Może pan podać kandydatów do tego powołania dodatkowego? Ono ma nastąpić dzisiaj, jutro? Bo tylko z polskiej ligi oczywiście.
No, z naszego punktu widzenia najlepiej, żeby to było jak najszybciej, ale tutaj pan pozwoli, że, że zostawię to na debatę wewnątrz sztabu i, i komunikat oficjalny, jeżeli już decyzja zapadnie.
Dajecie sobie jakiś czas do dzisiaj, do, do jutra, do dwunastej, do piętnastej?
No dzisiaj mamy y, ten czas po to, żeby podjąć decyzję. Mamy trening, y, przed treningiem mamy kilka godzin i, i myślę, że, że dzisiaj y, będzie to do końca dnia y, sprawa wyjaśniona.
Ale to jest decyzja, Szymon Borczuch, dzień dobry, to jest decyzja, czy kogoś powołać, czy kogo powołać?
To jest decyzja, która zostanie podjęta w następstwie tego, że nie mamy dwóch napastników, których powołaliśmy. Obaj są niezdolni do gry. Więc skoro powołaliśmy dwóch zawodników, wynika z tego, że kolejnego będziemy chcieli powołać.
Dziękuję bardzo. Są jakieś pytania z sali jeszcze?
To ja...
Prosimy.
Proszę.
To ja mam pytanie trochę obok tematu do Artura Boruca, trochę obok tematu meczów reprezentacyjnych do Artura Boruca jako najbardziej doświadczonego z panów, którzy tam siedzą. Chodzi mi o y, sytuację zawodnika, który za ogromne pieniądze, wiadomo jaki transfer ostatnio się wydarzył, przechodzi do y, wielkiego, dużego klubu. Chodzi mi o jego sytuację taką, czy w takiej, po takim transferze funkcjonuje jakaś presja w drużynie, albo czy pan mógł taką presję odczuwać po, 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 po pana transferach? Wiadomo, że ten, który się ostatnio wydarzył, jest rekordowym. Jak taki zawodnik się czuje i jak drużyna przyjmuje człowieka, o którym wie, że zapłacono?
Tak, to jest dosyć. No tutaj mówimy o dwóch zupełnie innych sprawach, tak. No jak ja przychodziłem, to były zupełnie mniej, dużo mniejsze pieniądze i tak dalej, więc no podejrzewam, że ja takiej presji i tak e, czuł pewnie, bym pewnie nie czuł, tak, bo to jest też kwestia chyba indywidualna, wydaje mi się, tak. No ale tutaj jeśli chodzi o to, no to, to tutaj bardziej chodzi o kwestia, nie wiem, już marketingowa i tak dalej. Myślę, że te pieniądze e, mają jakiś taki trochę może drugoplanową e, grają rolę, tak, w tym wszystkim. Jednak, jednak Real Madryt jest wielkim, wielką firmą i, i, i e, Bale przy okazji jest fantastycznym zawodnikiem, więc no, jak on się czuje, nie wiem, no, trzeba by pewnie jego zapytać. A podejrzewam, że nie, nieźle.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Ja chciałem spytać, czy w jakiś szczególny sposób Kamila Glika powitaliście w drużynie jako świeżo upieczonego ojca?
Tak, gratulowaliśmy mu, tak, i, i e, znaczy,
Gratulowaliśmy, a ja mogę powiedzieć ze swojej strony, że szczególnie właśnie uścisnęliśmy, ponieważ to jest oznaka pewnej dojrzałości. Jeżeli mężczyzna staje się ojcem i, i liczymy, że tą dojrzałość przełoży na grę w naszej drużynie.
Fantastycznie, naprawdę.
Panie Jacku, znowu poprosimy o pytanie.
Już, już. <laughs> A propos meczu, Państwo pozwolą. Artur, do, do Ciebie pytanie i do, do kolegów również. Czarnogóra to jest lider naszej grupy. O, oczywiście mają jeden mecz więcej, są w lepszej sytuacji nieco. Natomiast jakiego meczu się spodziewacie w piątek z ich strony przede wszystkim?
mm, e, no na pewno będzie to ciężki mecz, tak. No, mamy bardzo wyrównaną grupę. E, jest Czarnogóra, Anglia, Ukraina, które walczą jeszcze e, o, o pierwszą lokatę. No i myślę, że no, no, jak, jak e, kilka ostatnich naszych meczów będzie to bardzo ważny mecz po raz kolejny dla nas i, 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 i przy, przy okazji dla polskiej piłki na pewno. Poza tym gram u siebie i, i, i ja co prawda nie grałem w pierwszym meczu w, w Czarnogórze, ale, ale wiem, że, że coś jesteśmy im winni, tak?
Czy inni zawodnicy również? Poprosimy Artur.
Nie no, myślę, że chyba Artur już wszystko tutaj, tutaj powiedzą. Powiedział. E, piłkarze z Czarnogóry będą walczyć i, i, i nie odpuszczą, ale my tak samo podchodzimy do tego meczu e, na sto procent i, i będziemy walczyć i będziemy robić wszystko, aby, aby wygrać.
Mateusz?
No, myślę, że wszystko zostało powiedziane. No, <laughs> ciężko coś innego wymyśleć. No, będziemy chcieli wygrać i, i tyle.
Łukasz Majchrzyk, Polsat Sport.
Panie, dziękuję.
Panie Arturze, pan powiedział, jesteśmy im coś winni, Czarnogórcom, to miał pan na myśli to, co się działo jakby obok, obok samej gry, czy nie będziecie próbowali oddać tego?
No nie, no sprawę kibicowskie zostawimy troszeczkę z boku, tak bardziej myślę o tym, że, że jednak Czarnogórcy pokazali, że, że są dosyć trudnym rywalem, tak, i też potrafią e, zajść za skórę. Bardziej chodziło mi o to.
To jeszcze pytanie do trenera, bo ten mecz e, trzeba wygrać, nikogo tutaj żaden remis nie zadowoli e, i to też matematycznie tak wychodzi. A nieraz tak się zdarzało w przyszłości w, w reprezentacji Polski, że nawet takie mecze, które trzeba było wygrać, graliśmy trzema defensywnymi pomocnikami w środku. Z jednej strony trzeba się nastawić na ostrą walkę, no a z drugiej strony trzeba, trzeba to jakoś kreować i zdobywać gole. Jak tutaj znaleźć balans pomiędzy tymi koniecznościami?
Mamy świadomość tego, że w takim spotkaniu bardzo istotne będzie, jak się zaprezentujemy w ofensywie, ale też nie ma co ukrywać, że zero z tyłu to jest bardzo ważny element, który chcielibyśmy zachować do końca. Więc tutaj liczę, że wykorzystamy kreatywność naszych zawodników z przodu i odpowiedzialność naszej defensywy i, i, i solidność w grze.
Michał Kołodziejczyk, Rzeczpospolita.
Dziękuję.
Panie trenerze, ja mam takie pytanie, bo o tym, że najważniejszy jest pierwszy mecz, to można mówić, jak się te eliminacje zaczynają. Czy jest możliwe w ogóle odcięcie się od myśli, że, że to jest czwórmecz, czy jak to nazwać, że <clears throat> myślicie tylko o Czarnogórze i e, czy w tym momencie eliminacji, w jakich się znajdujecie i, i z tyloma punktami, ile macie na, na koncie, to jest w ogóle możliwe, żeby nie myśleć o tym, że, że, że Czarnogóra jest tylko częścią dużego planu? Da się odciąć od tych pozostałych spotkań?
Generalnie z pewnością tak do końca nie, ale też mamy świadomość, że żeby zrealizować ten poczwórny plan, to trzeba wykonać pierwszy krok i, i ten pierwszy krok, on jest celem samym w sobie i tutaj yy, myślę, że nikt nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Wojtek Harenda, Polska Agencja Prasowa.
Dzień dobry.
Ja chciałem was panowie zapytać, bo ostatnio się bardzo mówi wiele o potrzebie bycia silnym psychicznie. Czy wy, grając w tej chwili spotkanie w sytuacji, kiedy rzeczywiście sytuacja nasza w grupie nie jest ciekawa, czy to zgrupowanie się różni czymś od poprzednich, na których byliście?
Ja uważam, że nie, bo mimo wszystko jako reprezentanta Polski e, każdy mecz jest dla nas ważny, tak? I tu, tu nie ma mowy o, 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 nie wiem, o tym, że jesteśmy powiedzmy czy bardziej zestresowani, czy nie. No myślę, że, że każdy z nas jest świadomy tego, w jakiej sytuacji jesteśmy i, i, i o co gramy i, no i tyle, tak.
Myślę, że Artur odpowiedział wyczerpująco na pytanie, także
To nie ma nic.
czy jakieś jeszcze pytania? Może do naszych zawodników, do Mateusza, czy do drugiego Artura? Jeśli nie ma, to przechodzimy do drugiej części naszego spotkania. Zapraszamy do nas.